To, co już przedstawił poseł Michał Urbaniak, jest skandaliczne i bardzo złe na przyszłość dla wszystkich Polaków, ale to nie wszystko. Otóż ta dyrektywa EPBD zakłada także zakaz ogrzewania paliwami kopalnymi od 2035 roku, czyli już za 12 lat. Będzie się to wiązać m.in. z obowiązkiem rezygnacji z kotłów gazowych, które przecież były promowane przez lata ostatnie przez Unię Europejską i przez polski rząd. Coś było promowane przez te instytucje, a teraz Polacy mają z tego zrezygnować. Czyli jest karuzela ciągła i ciągłe zmiany na koszt polskich podatników. Ale to jeszcze nie wszystko. Każdy budynek będzie musiał mieć tak zwany paszport renowacji. Śmialiśmy się przez lata z Unii Europejskiej, że paszporty czy kolczyki mają krowy czy inne zwierzęta, a do tego dojdą jeszcze paszporty dla budynków. Czyli nie tylko rzeczy ruchome, jak ludzie czy zwierzęta, ale i nieruchomości, ale i budynki będą musiały mieć swoje paszporty. Tak pięknie rozwija nam się ta unijna biurokracja. Warto wspomnieć, że ta dyrektywa, którą śmiało można nazwać dyrektywą wywłaszczeniową, bo niektórych może po prostu nie być stać na te remonty i będą musieli z tych swoich nieruchomości zrezygnować. Ktoś je przejmie, więc dojdzie tu do pewnego rodzaju właśnie wywłaszczenia. To kluczowa część Europejskiego Zielonego Ładu i programu Fit for 55, który promuje komisarz Frans Timmermans, który jest główną twarzą tego skandalicznego projektu, a oba programy zostały zaakceptowane przez polski rząd, przez premiera Mateusza Morawieckiego, który gdy była taka możliwość, to nie zawetował tych szkodliwych rozwiązań. Można było to zrobić, nie zrobił tego premier Morawiecki, teraz pewnie będzie wylewał razem z innymi posłami, ministrami krokodyle łzy, ale gdy trzeba było zareagować, to tego nie zrobił. Właśnie realizacja tej utopijnej dyrektywy będzie kosztować naprawdę wielkie pieniądze i Polacy zapłacą je z własnej kieszeni. Można powiedzieć, że skończyła się faza takiej Unii Europejskiej, która tylko w opinii większości rozdaje pieniądze. Zaczynają się nakazy, zakazy, różne kary i gigantyczne wydatki dla wszystkich obywateli. Czas przejrzeć na oczy, jakie są koszty związane z Unią Europejską i mamy nadzieję, że Polacy dostrzegą te gigantyczne koszty, które będą musieli zapłacić. Zobaczą, że Unia Europejska to nie są tylko rozdawane pieniążki, cukierki. Uważamy, Że każdy europoseł, także europoseł Robert Biedroń, pod którego biurem tutaj jesteśmy, ma obowiązek zagłosować przeciwko tej dyrektywie. Apelujemy o to z tego miejsca i z innych miejsc w całej Polsce, o to, żeby zawetować właśnie tą dyrektywę w Parlamencie Europejskim, zagłosować przeciwko tej dyrektywie, bo wejście tej dyrektywy byłoby już naprawdę, mówiąc kolokwialnie, przegięciem pały. Oczekujemy, że europosłowie nam tego nie zrobią.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.